Dominik Woźniak, M M A kropka P L, jest z nami Jędrzej Maćkowiak po przegranej walce z Szymonem Bajorem na gali K S W trzydzieści cztery. Witaj.
Witam.
No na początku chciałem Cię zas- zapytać, pierwsza porażka w Twojej e, karierze. E, no jak smakuje e, ta pierwsza, no może jak nie smakuje ta pierwsza przegrana?
Ciężko smakuje. No, ciężko mi to przyszło naprawdę, bo, bo jestem świadomy tego, że zabrakło niewiele. No ale co zrobić? Taki sport.
E, Szymon Bajor, twój przeciwnik, dużo bardziej doświadczony od ciebie. A czy spodziewałeś się, że ty, mia-, ty warunki fizyczne były po two-, na, two-, na twoją korzyść? Czy spodziewałeś się, że stawi ci tak mocny opór?
Znaczy podkreślałem już w wywiadach przed walką, że Szymon jest solidnym zawodnikiem, przekrojowym. Yy, no nie, no kurczę, w K S W nie ma słabych zawodników, także no myślę, znaczy kurczę, no z mojej perspektywy wyglądało to tak, że ta walka była dosyć wyrównana, zadecydowały szczegóły. Wyszło na korzyść Szymona, gratulacje, wykorzystał mój błąd, tyle.
A w jakim aspekcie e, zaskoczył cię Szymon?
No właśnie już mówiłem tu wcześniej, że, że mm, nie zaskoczył mnie jakąś, y, jakoś znacząco, jakimś elementem, który, którego się nie spodziewałem. No zadecydowały szczegóły, nie wiem, przygotowanie może fizyczne. No, no mój błąd też w końcówce, no nie wiem, no jestem na szybko po walce, nie, ja to widziałem z innej perspektywy, może jak obejrzę z odtworzenia, wyciągnę inne wnioski. No tyle.
A czy uważasz, że właśnie ta końcówka tam w ostatnich minutach było to obalenie, wypadł ci tam ochraniacz i tam była taka duża inicjatywa Szymona i tak nawet tam komentatorzy mówili, że ta akcja mogła zaważyć jakby na całym pojedynku. Czy ty się z tym zgadzasz?
Tak, no, no zaważyło, no, na pewno myślę, że gdybym utrzymał tą walkę do końca w, w, w parterze albo przytrzymał Szymona przy klatce, tam taki moment, że byliśmy przy klatce, to, to myślę, że, że ta walka mogła, mogłaby być, nie wiem jakby sędziowie punktowali, ale myślę, że mogłaby być wypunktowana dla mnie. No wyszło jak wyszło. Yy, nie spodziewałem się tego obalenia na końcu z, ze strony mojego przeciwnika, popełniłem błąd. No tyle, no za błędy się płaci.
Co teraz?
Nie wiem, yy, znaczy jeśli chodzi o moje plany, to, to no chciałbym mm, miesiąc, myślę, że od, może nie odpocząć całkiem od sali, ale zrobić sobie luźniejszych treningów. Yy, też jestem zawodnikiem, który nie lubi brać jakichś walk z marszu, lubi mieć ten okres przygotowawczy mm, przygotowany dosyć solidnie, z góry założonym planem, także yy, no miesiąc takich luźniejszych treningów i myślę, że dwa i pół, trzy miesiące przygotowań i jestem gotowy do następnej walki.
Kolejne K S W jest w Gdańsku w maju. Tam z tego co wiem ta rozpiska już jest...
Nie, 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 o, mam, <laughs> o maju to nawet nie, nie ma, nie ma co, co myśleć.
Tak, tak. A kolejne K S W będzie pewnie tam jeszcze znowu za trzy miesiące. Czy może myślisz o jakimś starcie zagranicznym?
No zobaczymy, wiesz, no jestem teraz na, na szybko po walce.
Myślę, że następna walka jakoś, kurczę, pod koniec wakacji, może wrzesień. Zobaczymy, jakie będą oferty, czy jakaś oferta. Ciężko mi na ten moment coś powiedzieć. Zobaczymy, jakie rozmowy będą z K S W, czy jeszcze będą chcieli, żebym dla nich zawalczył. No na szybko to ciężko, ciężko powiedzieć o, o, o planach.
Czy na koniec chciałbyś kogoś pozdrowić, komuś podziękować?
Jasne, chciałbym pozdrowić rodzinę, która zawsze mnie wspiera. Chciałbym podziękować i przeprosić trenera. Yy, podziękować chłopakom z klubu, sparring partnerom oraz sponsorom yy, Ardek, Farm to Farm, Pion Service, yy, Megaform, Pajo, Atlantis Fitness, yy, I H S, Pitbull. Dziękuję bardzo.
Ja również. Dzięki. Dzięki.